Cześć, z tej strony Bogna Listewnik, fizjoterapeutka z Body and Mind Clinic w Gdańsku. Dzisiaj opowiem Wam o temacie, o którym, od którego po prostu mózg staje. Mianowicie, ta da da da, blizny. Okazuje się, że blizny, które powstały na naszym ciele z jakiegokolwiek powodu, yy, mogą rzutować i bardzo często tak się dzieje na późniejsze dolegliwości. Na przykład wczoraj miałam taką pacjentkę, co mnie zainspirowało do nagrania tego filmu, która miała ból karku. Pani siedemdziesiąt lat z bólem karku. Ym, szukałyśmy różnych przyczyn możliwych i okazało się, że tą pierwotną przyczyną jest blizna na udzie, powstała w wieku dwunastu lat, kiedy pani przecięła się przypadkiem szkłem na plaży. Opalała się i nagle się okazało, że krwawi. Po rozmasowaniu tej blizny ustąpił ból karku. Także to jest przykład, który pokazuje, że blizny mają po prostu przeogromne znaczenie i każdy fizjoterapeuta powinien dbać o, zadbać o każdą bliznę. W łatwy sposób można sprawdzić, czy dana blizna jest aktywna, to znaczy czy rzutuje na inne na dolegliwości, czy nie. W każdym razie samemu, jeżeli masz blizny, szczególnie duże i szczególnie mm, takie, które są związane z jakimś emocjonalnym wydarzeniem, na przykład mm, wypadek samochodowy albo jakiś, jakiś traumatyczny inny uraz, ym, to koniecznie je rozmasuj. Ym, innym wskazaniem jest to, jeżeli blizna się, jeżeli rana się źle goiła, to prawdopodobnie też trzeba ją rozmasować. I wskazaniem do rozmasowania są wszystkie blizny w obrębie jamy brzusznej po jakichkolwiek operacjach chirurgicznych. Co więcej, blizną rzutującą może być nawet blizna po ugryzieniu psa albo blizna po usunięciu pieprzyka. Także bardzo ciekawy temat i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób rozmasowywać blizny. Żeby to było bardziej widoczne, narysuję bliznę markerem. O. Dajmy na to, że kiedy miałam dziesięć lat, szarpnęłam się o płot, bawiąc się w chowanego z chłopakami i rana była na tyle głęboka, że trzeba ją było szyć, o czym świadczą pozostałe kropeczki. I teraz tak, do blizn różni terapeuci podchodzą różnie. Są dwie takie główne szkoły. Pierwsza to jest yy, taka, Że blizna jest miejscem urazu, czyli jest miejscem traumy, często związanej z traumą również nie tylko fizyczną, ale również emocjonalną. W związku z tym powinniśmy masować ją bardzo delikatnie, wręcz głaskać, co za chwilę pokażę. Druga szkoła jest taka, że blizna jest tkanką sztywną, tkanką, gdzie nie ma ruchu i dlatego trzeba ją rozmasowywać mocno i intensywnie. W sumie nie powiedziałam we wstępie, dlaczego te blizny są takie ważne, jaka jest teoria na to, że blizny mogą w jakikolwiek sposób właśnie wpływać na, na resztę ciała. I odpowiedź jest bardzo prosta. Wyobraź sobie, że jeżeli masz bliznę, na przykład mam bliznę tutaj, to dla ciała to jest taki sygnał, że tak jakby, tak jakby tutaj powięzi były uwięzione. Normalnie wszystkie moje powięzi ładnie się ślizgają w każdą stronę, tak jak moja koszulka, ale teraz mam tu bliznę, przez co nie dość, że powięź jest naciągnięta w, w tych kierunkach do blizny, to jeszcze yy, to przesuwanie jest ograniczone. Druga teoria, która jest zgodna z tą pierwszą, yy, nie wykluczają się, to to, że dla układu nerwowego yy, taka blizna to jest stały bodziec. Coś mnie tu trzyma. Coś, yy, coś cały czas wysyła sygnał, tak jakbym się tutaj, tak jakbym yy, nałożyła sobie spinacz na skórę, to mój układ nerwowy ciągle dostawałby, dostawałby mm, sygnały, że coś tu się dzieje. Mm, a układ nerwowy działa w taki sposób, że kumuluje sobie różne bodźce, zbiera sobie je, zbiera. To też jest wytłumaczenie, dlaczego u mojej siedemdziesięcioletniej pacjentki dopiero teraz y, był pierwszy, pierwszy objaw ból karku. Bo układ nerwowy zbiera sobie, zbiera różne bodźce i w pewnym momencie tych bodźców jest już na tyle dużo, yy, że układ nerwowy już nie może ich kompensować, nie wie, co z nimi zrobić. A blizny są takim bodźcem, który jest ciągle yy, wysyłany, więc oprócz blizn innymi bodźcami mogą być yy, stresy, napięcia yy, i inne urazy albo mikrourazy. Więc w pewnym momencie przelewa się szalka goryczy, układ nerwowy już nie, nie radzi sobie z tymi wszystkimi bodźcami i zaczyna wysyłać gdzieś ym, sygnały bólowe, najczęściej w najsłabszym miejscu. Ym, w związku z tym często jest tak, że nie warto masować tego słabego miejsca, bo to przyniesie tylko czasową ulgę, a lepiej poszukać prawdziwej przyczyny dolegliwości, od której to wszystko się zaczęło. Ale dobra, wracając do tematu. Pokazuję pierwszy sposób podejścia do blizny.
Okolic-, y, naszym zadaniem jest głaskać powięź, czyli jakby jak głaszczemy skórę, to tylko dotykamy skóry. Naszym zadaniem jest wejść troszeczkę głębiej, ale nie dużo głębiej. Nadal ma być to głaskanie. I zadanie jest takie, aby wygłaskać całą skórę, całą powięź, przesuwając ją do środka, w kierunku blizny. Z każdego kierunku będziemy przesuwać powięź w stronę blizny. Możecie to robić na przykład na wykładzie, na uczelni. Dajcie później znać w komentarzach, czy odczuliście jakąś różnicę gdzieś w swoim ciele. Czy był jakiś rzutowany efekt. Ok, na to trzeba poświęcić kilkanaście do kilkudziesięciu minut, ale warto poświęcić ten czas, bo nasza tkanka będzie nam bardzo wdzięczna. I robimy tak z każdej strony. Głaszczemy, głaszczemy, głaszczemy. Ściągamy powięź w kierunku do blizny. Mhm. I kiedy już po kilkudziesięciu minutach zgłaszczemy, czyli pamiętajcie o tym, żeby nie być na samej skórze, tylko minimalnie głębiej. I kiedy już zgłaszczemy całą powięź do środka, możemy zacząć głaskać przez bliznę. Tą samą techniką. O, widzicie, moja już schodzi. I w drugą stronę. Głaszczemy przez bliznę. I w poprzek. Więc w tej pierwszej metodzie, w metodzie delikatnej, pamiętamy, że to jest tkanka skrzywdzona, która potrzebuje naszego, naszej pomocy i dlatego tak ważne jest delikatne podejście do niej z miłością. Ok, więc na tym polega pierwsza technika, ym, delikatna, którą ja preferuję. Natomiast ym, czasem jest też tak, że, że uraz jest na tyle duży, że trzeba też włączyć silniejsze techniki. I teraz proszę bardzo, prezentuję. Na przykład można złapać za skórę nad blizną i przesuwać ją w ten sposób.
To się nazywa rolowanie. Możemy również rolować skórę w drugim kierunku, w poprzek blizny. Może ja ją trochę poprawię. Bo... Ok. I możemy wykonywać mm, przesunięcia dużo głębiej. Czyli do tej pory byliśmy, jakby głaskaliśmy w ten sposób, ale możemy to też robić dużo głębiej. Albo do blizny i do blizny, albo do blizny i przez bliznę. Ok. I możemy również jechać wzdłuż blizny. Zawsze jak tu, gdzie jest kreska, to tuż obok jest taki, um, taki ślad po przecięciu skóry, w sensie, że, że w tym miejscu, w miejscu koło kreski jest tej tkanki troszkę więcej, więc możemy jechać wzdłuż samej kreski blizny albo po prostu po samej kresce. Ok. To parę technik. Jeśli chodzi o blizny na brzuchu, to jest super ważne i oczywiście możesz sam, sama próbować ją rozmasować. Wtedy polecam ściągać całą powięź z całego brzucha w kierunku blizny, delikatnie, pomału. Tak samo jak na, na dłoń, jak na, tak, tak samo jak na przedramieniu pokazywałam, ściągamy całą powięź w kierunku blizny. I również można wykonywać delikatnie, delikatne mobilizacje wszelkiego rodzaju. Ym, oczywiście najlepiej udać się z tym do fizjoterapeuty, ale jeżeli nie masz takiej możliwości, to bardzo warto zrobić to dla siebie samego. Ok, mam nadzieję, że materiał ten był pomocny. Jeżeli tak, to poproszę o łapkę w górę, subskrypcję. Zadbajcie o swoje blizny, to jest super, super ważne. Do zobaczenia w Body and Mind Clinic.